Witam. Wczoraj Behavior zapowiedziało jedne z największych zmian w grze, głównie skupiających się na poprawie komfortu rozgrywki. W tym filmiku przedstawię wam wszystkie ogłoszone nowości. Tak jak sami to określili, będą to dwie fazy. Pierwsza faza zmian wyjdzie na przełomie kwietnia i czerwca, następna lipca oraz grudnia. Zanim przejdę do omawiania, warto wspomnieć, że większość eventów, chapterów oraz kolekcji, ale przede wszystkim P D B, które miało być dzisiaj, zostało przesunięte. Z tego co mówili, jest to przesunięte o trzy tygodnie, żeby devsi mieli więcej czasu na ogarnięcie tego wszystkiego. Pierwszą nowością, którą chcą dodać, jest opcja poddawania meczu. Ocalali będą mogli zakończyć grę, jeśli wszyscy zostaną powaleni i slagowani, a w przypadku zabójcy, gdy wszyscy ocalali opuszczą grę i zostają same boty. Gdy jedna ze stron zdecyduje się poddać, mecz natychmiast się zakończy. Nikt nie otrzyma kary czasowej, a wszyscy zachowają zdobyte blood pointsy. Drugą nowością jest możliwość zmiany gammy i ogólnej jasności gry, bez konieczności korzystania z filtrów. Mimo że to prosta zmiana, jest ona masywna.
And you know what else is massive? You know what's crazy?
Ponieważ na niektórych mapach, takich jak na przykład Borgo, praktycznie nic nie widać i daje to znaczną przewagę osobom, które mają te filtry, niżeli innym graczom, na przykład z konsoli, którzy nie mogą zmienić jasności. Skip and go next to pojęcie, które część z was już pewnie słyszała. Powiedziała, a przede wszystkim widziała nieraz. Chodzi o sytuację, gdy ocalały poddaje się w grze i za wszelką cenę stara się, aby zabójca go zabił jak najszybciej, poprzez podkładanie się lub robienie hałasu, by po prostu przejść do następnej gry. I devsi chcą teraz ukarać takich graczy, wprowadzając mechaniki wykrywające, czy ktoś próbuje skipnąć gierkę. Oprócz oczywistej kary czasowej, cofnie to również całą rangę, czyli przykładowo z Iri dwa spadniesz do Iri trzy. Dodatkowo planują nowy system nagród, który będzie bazował na nowym systemie emblematów. I same nagrody i progresja będzie się przenosić z meczu na mecz. Kolejnym problemem, na którym się skupiają, są ocalali ignorujący geny lub powieszonych teammateów. Generalnie ci, którzy czekają, aż wszyscy umrą, by uciec haczem. Behavior zamierza zwalczyć ten problem poprzez lekki rework A F K kruków, które pojawiają się nad ocalałym, gdy ten jest zbyt długo nieaktywny. W obecnym momencie pierwszy kruk pojawia się po minucie, drugi po piętnastu sekundach, trzeci po kolejnych piętnastu, a finalnie po dziesięciu sekundach zabójca otrzymuje powiadomienie. Po zmianach kruki będą brały pod uwagę, czy ocalały bardziej ignoruje objective, czy nie, a gdy ocalały dostanie kruka, zabójca od razu widzi jego aurę. Dodatkowo wprowadzą nową funkcję. Jeśli masz na sobie trzy kruki, tracisz kolizję z graczami, co zapobiega sytuacjom, w których ktoś jest bodyblokowany. Dary na mapę w nadchodzących zmianach nie będą już pewnym wyrokiem śmierci, gdzie w stu procentach trafiasz na mapę, która została wybrana. Zamiast tego będziesz miał tylko dwadzieścia procent szans, a co ważne, nie będzie można tego stakować, aby zwiększyć szanse, aby pójść na tę mapę. Dodatkowo niektóre dary będą miały status sekretny, takich jak na przykład Mori, i nie będą one ujawniane w ekranie ładowania.
Zmieniono również sposób, w jaki ocalali pojawiają się na mapie. Jak sami to określili, ocalali wcześniej mieli o wiele łatwiej. Gdy respiąc się osobno, mogli pokryć większy obszar mapy i lepiej rozkładać presję. Teraz domyślna maksymalna odległość między ocalałymi na starcie wynosi dwanaście metrów i wszyscy ocalali będą znajdować się na tym samym piętrze, jeśli jest to przykładowo na The Game'ie lub R P D. A F K boty to gracze, którzy wykorzystują makra, aby ich postać stale wykonywała ataki przed siebie. Dzięki temu, jeśli ocalały dostanie hita, to bot dostanie punkty, w sumie razem z ocalałym, bo będą sobie farmić, tak? Jednakże ich głównym celem nie są punkty, a pasywne farmienie expa, co pozwala im zdobywać kolejne poziomy i otrzymywać shardsy bez faktycznego grania. Devsi mówili, że takie zachowanie psuje rozgrywkę innym graczom, dlatego teraz osoby korzystające z tego typu metod będą karane. Twórcy również planują dodać możliwość wydawania blood pointsów w dużych ilościach i w znacznie szybszym tempie. Ma to po prostu ułatwić graczom wydawanie punktów. Długość wydawania punktów, aby wbić prestiż, to czasami nawet potrafi zająć po dwadzieścia minut, jak nie więcej. Zadania z archiwów oraz codzienne wyzwania przejdą również lekki rework. Będą łatwiejsze do wykonania, mniej czasochłonne i według zapowiedzi twórców także bardziej angażujące oraz zabawne. Osobiście mam nadzieję, że codzienne zadania będą podzielone na ocalałych i zabójców, aby każdy miał po trzy zadania. Ostatnią zmianą w tej fazie jest możliwość podglądu własnych perków w lobby bez konieczności wchodzenia do osobnej zakładki oraz zwiększenie liczby możliwych posiadanych loadoutów. Przypuszczam również, że w ramach usprawnienia solo queue prawdopodobnie będzie można zobaczyć perki innych graczy, ale to dopiero w ekranie ładowania, podobnie jak w wersji mobilnej, ale to już jest moja osobista teoria. I to wszystko, co pojawi się w pierwszej fazie zmian. Chyba w końcu spieli dupy, żeby wszystko było gotowe do FNAFa. Myślicie, że im się uda? Dajcie znać w komentarzach. Do następnego, dobranoc.